Cześć! Zapraszam Was do wspólnej wymiany tonera w drukarce Samsung ML-1640. Włączamy drukarkę. Czerwona dioda zakomunikuje konieczność wymiany tonera na nowy. Przygotowujemy drukarkę do pracy. Otwieramy przednią pokrywę drukarki. Za widoczny uchwyt wyciągamy zużyty toner. Rozpakowujemy nowy toner z opakowania. Zdejmujemy zabezpieczenie tonera. Wkładamy nowy toner do drukarki. Zamykamy pokrywę przednią. Dioda zmieni kolor na zielony. Proces wymiany jest bardzo prosty. Więcej filmów instruktażowych dotyczących drukarek znajdziecie na naszym kanale na YouTube. Zapraszam także na stronę naszego sklepu drtusz.pl.